No hej, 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 witajcie w kolejnym odcinku z sugestii graczy na update V cztery do Emergency Hamburga. I tak, wiem, jest to kolejny odcinek z rzędu z tej serii, z naszego oczywiście świąteczno-noworocznego daily, ale no nic na to nie poradzę, że, że trochę bardzo dużo propozycji wpłynęło przez ten czas i no przydałoby się trochę nadrobić, a jak patrzyłem na Discorda, to i tak już się porobiły zaległości, więc no dogonić to wszystko będzie naprawdę ciężko. Gracze się wzięli tak mocno za dawanie tych sugestii, że przysięgam, że nie mogę dogonić tego wszystkiego nagrywając. Jak widzicie, codziennie się pojawiają z tego filmy, więc no nie wiem, jak to będzie, ale dzisiaj kolejne sugestie. Jak patrzyłem, dzisiaj będzie może trochę krótszy odcineczek, bo no już zbliżamy się do, do końca, więc zaczynajmy w takim razie, bo dzisiaj będzie trochę tych sugestii tekstowych. I teraz tak, ostatnio skończyliśmy tutaj, nie wiem, czy pamiętacie, a teraz lecimy dalej. Znowu ta sama osoba, bardzo dużo tekstowych propozycji i na dole też. Sko- zakończyliśmy tutaj, więc lecimy dalej. No na dole, oj, uwierzcie, że będziemy mieli bardzo dużo tych tekstowych propozycji, więc zaczynajmy. Propozycja: wprowadzenie funkcji szybkiego radia umożliwiającej udostępnianie bieżącej, aktualizującej się pozycji po naciśnięciu jednego klawisza, na przykład T. Argument. Obecnie podczas pościgów udostępniona pozycja pozostaje w jednym miejscu, co utrudnia koordynację i obniża realizm działań służb. No to prawda, mogliby na przykład zrobić coś takiego, że każdy policjant widzi na mapie każdego policjanta. Też by można było tak zrobić z nickiem na przykład właśnie danego gracza. Albo mogliby zrobić coś takiego, albo faktycznie jakąś właśnie odświeżającą się lokalizację. Przykład. Podczas pościgu funkcjonariusz naciska T, a jego pozycja na mapie aktualizuje się w czasie rzeczywistym, pozwalając innym jednostkom skutecznie zamknąć drogę ucieczki. To jest bardzo fajna propozycja, dam temu gwiazdkę, dlatego, że, że no ma to sens. Tylko przycisk T. No tu jest taki problem z tym przyciskiem T, który właśnie wam teraz pokażę. Otóż przycisk T służy do syren, żeby wam to dobrze pokazać, to ja tu sobie wezmę Controls Guide, żeby nie było. Weźmiemy sobie, nie wiem, taką M pięć i uwaga, lecimy sobie tutaj, w ogóle to sobie wyłączę flya, bo, bo tylko przeszkadza. Dobra, no i co, włączamy sobie światełka i zobaczcie, najpierw bierzemy światła, no i tak, możemy zrobić te światła, a na te są te światła. Więc widzicie, mamy no, chociaż tego tu nie widać, ale to są światła na R, to są światła na T. Przynajmniej taki problem byłby w P C-tach. Więc no to T powinno zostać zmienione, aby nie robiło nam po prostu problemu, albo po prostu zrobić, żeby było quick radio i tu give position, albo na przykład give live position. Czyli jakby dwa typy pozycji, żeby można było dać.
Nie wiem, no coś takiego mogliby wymyśleć, ale to jest taki jedyny jak na razie problem z tym też, że ono no jest już zadysponowane do czegoś innego. Dajemy gwiazdkę i lecimy do góry. Nie ma przerwy. Propozycja. Wprowadzenie systemu dowodu osobistego oraz mandatów z możliwością natychmiastowej lub, odrocz, lub odroczonej płatności. Argument. Brak oficjalnej identyfikacji i realnych konsekwencji wykroczeń osłabia realizm kontroli policyjnych i R P drogowego. No trochę tak, teoretycznie. Przykład. Podczas kontroli gracz przekazuje dowód osobisty, policjant wpisuje dane do mandatu i wręcza go. Jeśli gracz ma środki, mandat jest pobierany od razu. Jeśli nie, kwota zostaje automatycznie pobrana później, gdy pojawią się środki. No spoko pomysł, chociaż tak się waham trochę z tą gwiazdką. Ale niech będzie. Piszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie. I tu mamy też fajną propozycję po angielsku, ale ja wam ją przeczytam. No jak wiecie, chodzi o opony, więc yy, ten gracz chce, aby została dodana taka opcja, żeby właśnie zmieniać te, te opony. Na przykład typy opon. Normalne, wyścigowe, offroadowe, deszczowe, no i zimowe po prostu. Normalne koła. No dostaje się je, gdy się kupi lub odblokuje auto. Wyścigowe opony kosztują dwadzieścia tysięcy. Mają lepszą przyczepność i zwiększą przyspieszenie twojego auta. Offroad, w sensie no opony offroadowe, piętnaście tysięcy. Mają dobrą przyczepność. No i wiadomo, no mogą jeździć po offroadzie, tak lepiej. Nie będziesz driftować dookoła podczas jazdy, gdy na przykład właśnie pada deszcz. Rain tires, czyli te takie deszczowe opony. Kosztują pięć tysięcy, mogą uchronić cię przed traceniem trakcji z twojego auta, gdy pada, na przykład przy zakrętach. Zimówki. No mogą, mogą zatrzymać cię od właśnie tracenia kontroli twojego pojazdu, kiedy pada. A tu chyba śnieg powinni dopisać, ale okej. Dam gwiazdkę temu, fajna propozycja z tymi oponami, tylko zmienianie ich tak ciągle mogłoby być problematyczne, więc no ja myślę, że no race tires ok, jeszcze mogą być, ale te rain tires bym wywalił kompletnie i zamieniłbym je na przykład na, na po prostu zwykłe letnie opony. Nie wiem, trochę dużo by trzeba było się nad tym zastanowić, jak i co, a teraz lećmy dalej. Propozycja. Wprowadzenie dystrybutora jednostek dla policji, straży pożarnej i medyków, który automatycznie przydziela odpowiednie jednostki do zgłoszeń. Funkcję dystrybutora może pełnić bot, co odciąża graczy i zapewnia płynny przebieg akcji. No tak, no bo aktualnie jakby do wszystkiej, wszy-, wszystkie jednostki dostają powiadomienie, więc to fakt, no jak jedzie ci dziesięć medyków do jednego zgłoszenia, no to jest to trochę problematyczne, albo mogliby zrobić kogoś takiego jak właśnie jak na sto dwanaście, dyspozytora, no tylko takiego no, dyspozytora, który by decydował, dobra, temu medykowi dam to zlecenie, temu dam to i tak dalej. I też żeby nie, nie było, że na przykład dyspozytor, powiedzmy, że jest jeden dyspozytor do każdego, do każdej pracy, no na policję może być dwóch, żeby nie było, że jeden dyspozytor ciągle będzie dawać zgłoszenia jednej osobie, No to można by było zrobić jakiś cooldown na zgłoszenia. Że no właśnie jest cooldown, nie wiem, minuta na zgłoszenie, żeby nie było, że właśnie wszystkie zgłoszenia będą dawane jednej osobie, ale nie wiem, no to już by musieli jakoś wymyśleć. Argument. Dzięki dystrybutorowi uniknęlibyśmy sytuacji, w której przyjedzie za dużo jednostek lub żadna nie dotrze, co zwiększa efektywność działań i realizm R P. Przykład, przy zgłoszeniu wypadku dystrybutor bot przydziela jeden radiowóz policji, jeden wóz strażacki i jedną karetkę, a pozostali gracze mogą zostać skierowani na inne akcje, dzięki czemu każde zgłoszenie jest obsłużone optymalnie. Spoko, dam temu gwiazdkę. I znowu u góry kolejna propozycja. Jeju, no ile jeszcze takich? O matko, o matko. No to będzie trochę odcinek z czytania bardziej propozycji, ale nic na to nie poradzę. Takie też propozycje mogą być fajne. Propozycja. Dodanie pracy budowniczego wraz z pojazdami budowlanymi. Argument. Na mapie istnieją żurawie i niedokończony budynek, które obecnie są niewykorzystane i nie wpływają na rozgrywkę. No prawda, no w sumie dodali te ruszające się dźwigi. Ja myślałem, że będzie właśnie jakaś praca budowlańca czy coś. W sumie no nie, nie, nie miałaby ona trochę sensu, bo tu jest tylko jakiś jeden budynek na krzyż, który jest do, do, do dokończenia. Ale no coś myślałem, że coś zrobią ciekawszego. No fajnie, że się ruszają te żurawie. Yy, ale no to nic nie dodaje zbytnio. Przykład. Gracze jako budowniczowie wykonują etapy budowy, transport materiałów, obsługa dźwigu, a z czasem budynek zostaje faktycznie ukończony i widoczny dla wszystkich. No mogliby tak zrobić, że na serwerze na przykład, na przykład co godzinę się ten budynek psuje, psuje, no powraca do ustawień fabrycznych może, że tak to określę, i znowu go trzeba budować. Więc tak, tak by mogli zrobić i to dla każdego serwera osobno. Spoko, no dam tutaj też gwiazdkę, no bo trochę mało tych gwiazdek, a, a nawet spoko ta propozycja. Propozycja: dodanie pracy śmieciarza z trasami i punktami zadań. Dlaczego? Brak usług komunalnych obniża realizm miasta. Taka praca naturalnie uzupełnia świat gry i wykorzystuje istniejącą infrastrukturę. Efekt dla R P? Spokojne, codzienne R P, więcej życia w mieście, alternatywa dla ciągłego crime. No okej. Dam też temu gwiazdkę, no w P C D mamy w sumie śmieciarkę, mogliby dodać coś właśnie typu P C D, te śmieci, nie wiem, no tutaj w sumie mapa nie jest też nie wiadomo jak duża, ale no myślę, że to też by nie, nie było złe, na przykład byłby maks pięciu osób albo tam sześciu osób na, na, na właśnie na śmieciach i nie mogłoby więcej dołączyć i jeździliby właśnie po wyznaczonych trasach, a za każdy śmietnik byłoby tam ileś expa. Dalej, Railway R P, konduktor i kierowca pociągu. Propozycja: dodanie ról maszynisty i konduktora oraz ulepszenie istniejących tras kolejowych lub dodanie nowych. Dlaczego? Obecnie pociągi są praktycznie nieużywane, nikt nimi nie jeździ, a trasy są nudne i mało angażujące. Brakuje ról, które nadawałyby sens R P związanemu z koleją. Jak pomoże w R P? Maszynista będzie odpowiedzialny za prowadzenie pociągu i reagowanie na sytuacje awaryjne. Konduktor umożliwi R P związane z kontrolą biletów, komunikatami i interakcją z pasażerami. Ulepszone lub nowe trasy ożywią mapę i zachęcą graczy do korzystania z kolei. W ogóle jeżeli chcecie, żeby wasza propozycja pojawiła się na filmie, no to Discord Emergency Hamburg, kanał Sugestie i piszcie sugestie, dając mapę, yy, Boże, flagę Polski. Jak dacie flagę Polski, jak ja będę scrollować, to to mi się będzie wyróżniać i każdą polską propozycję, jeżeli będzie miała choć troszeczkę sensu, oczywiście dla mnie, w mojej opinii, no to ją przeczytam. Więc zachęcam, zachęcam, bo bardzo wam się ta seria podoba, no ale nie może, on, nie może ona być też nie wiadomo jak często, no bo jakby no ludzie też muszą te propozycje powrzucać. Wracając do propozycji, spoko propozycja, no tylko że musieliby dodać bardzo dużo tras i ta praca konduktora właśnie, czy, czy maszynisty byłaby po prostu nudna i wyglądałaby tak jak powiedzmy tam y, tracker lub autobus. Z punktu A do punktu B i tyle. Fakt, tam otwierasz drzwi i tak dalej, jakby dodali N P C-ty, skanowanie biletów, tak jak Kanar w P C D, no ja się tu bardzo do P C D jakby porównuję, ale no tam w sumie są takie rzeczy, które nawet fajnie działają, więc kolejna nudna praca z punktu A do punktu B, przynajmniej według mnie. Dobra, czy tutaj już nie będziemy mieli propozycji? Dobra, możemy chyba wracać do, do zwykłych propozycji i tu propozycja dla trackera, co też mnie bardzo denerwuje jako, jako osobę, która całkiem często jeździ na tracku, no między innymi przez odcinki, które nagrywam właśnie z tracka, czy tam z busa. Fakt, że teraz jest ich mniej, ale jak już nagrywam, to serio bardzo dużo expa muszę zdobyć. No i jest taki problem, no masz tylko taką kamerę jako tracker. Może tutaj jest to tak trochę średnio pokazane, więc ja wam to pokażę po prostu tutaj na własnym przykładzie. Ok, więc możecie zobaczyć, jak to wygląda. W ogóle wyłączę już to, bo to jest bardzo denerwujące. Ja tak tego nie lubię, tych kontrolek. Dobra, zaczynamy pracę. Weźmy, nie wiem, cokolwiek, bo i tak zbytnio nie będę tego robić. sześć i pół tysiąca, dobra, ja muszę to uzbierać, muszę zrobić jakiś odcinek z tego zbierania. Na... Oczywiście, jeśli będziecie chcieli, no chociaż tracker jest to trochę nudna praca. No i zobaczcie, może tu, ej, czekajcie. Dobra, Scania to jest po prostu jakiś inny przypadek, gdzie ta kamera jest całkiem spoko, no bo zobaczcie, no dobra, no w Scanii jest spoko ta kamera. Tu nie mogę, nie mogę powiedzieć, że nie, w Scanii jest spoko, ale w innych już nie jest spoko. Dobra, no nie będę tam parkować, też nie wiadomo jak, tylko tak troszeczkę sobie Zaparkuję tutaj. No dobra, już tam nie będziemy wjeżdżać, nie ma co. I sobie zrespawnię inny truck. No bo może na tym tego dobrze nie widać, a jak myślę, że na tym to będzie dobrze widać. Zobaczcie, można mieć nawet taką kamerę. Ej, dobra, ta propozycja jest jakaś chyba inna. No można sobie oddalić tą kamerę, na czym ten chłop grał? Aha, na telewizorze tu miał, czyli pewnie na konsoli grał. Nie, no ma klawiaturę podłączoną, bo ma normalnie slash, aby aktywować czat. No to ja nie wiem, co ten typo mówił. No zobaczcie, można... Tak, to ma się tak kamerę i okej, rozumiem, ale można ją oddalić. No to... Przepraszam, ale jednak ten typo się tutaj mylił co do tej propozycji. Ewentualnie sprawdzę jeszcze dokładnie traka, którym jeździł. Jeszcze jest jedna opcja, którym mógł jeździć, chociaż to jest Scania chyba tutaj, bo ona ma taki... Wyso- wysoka jest bardzo, a reszta tutaj są niskie ogólnie. No to, to, to chyba była Scania nawet. Musiała być Scania wręcz. No to ja nie wiem. No dobrze, no jeszcze zrespawnimy sobie tego. Jeżeli tutaj też się będzie dało, no a no dobra, normalnie kamera jest słaba, ale można oddalić. Dobra, to to jest jakiś fake news, więc ta sugestia była po prostu fake newsem. Dobrze, że, że jej nie pominąłem, więc nie dajemy temu gwiazdki, jednak wycofuję się. Zobaczymy, czy tu ktoś coś napisał. A, tu też piszą, że widok właśnie tych dużych aut jest tragiczny. No ale jakoś da się to, to odciągnąć. Aha, on jest busem. Nie no, on jest busem? Poczekajcie, no bo to jest bus. Dobra, on jest busem. God damn it, dobra, to muszę to jeszcze sprawdzić. Ale dobra, trackera już mamy potwierdzonego, bo on też tam pisał w opisie tej, tej propozycji, pisał też o bus, tracker, et cetera, więc, więc tracker też w busie chyba, on w busie nie wiem, ale mi się wydawało, że on jeździł, jeździł truckiem. No to mi się pomyliło, dobra, to jedziemy w takim razie po busa. Okej, jesteśmy, bierzemy sobie City Bus Drivera. Dobra, i co on takiego mógł mieć w takim razie? Może tego, Paradise'a? Ale to mi wygląda na traka, bardzo mi to wygląda na traka. I to chyba musiał być trak. No poczekajcie, sami zobaczcie, dlaczego... Nie wiem, nie wiem po co ja to... Oj, tu w ogóle kogoś widać. Dzień dobry w odbiciu. Dlaczego to jest w innym kolorze? Busa się nie da tak zmienić. A tu dobrze widzicie, o tutaj, no jest to ewidentnie ikonka busa. Nie mówcie mi, że jest to ikonka traka, no bo już nie wiem, dobra, sam głupieję, ale dobra, ja, czy gdzieś coś takiego można zrobić? No raczej nie, ale dobrze, sprawdzimy to sobie oczywiście, żeby nie było. No i co? Aha, nieważne, już źle zrobiłem. Dobra, jedziemy w takim razie. Jak coś, to taka kamerka się zrespiła. Okej, no i tu kamerka jest słaba. Ale wystarczy zrobić raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i tak dalej można sobie scrollować, więc nie, no ta kamera nie jest tragiczna. Więc tutaj coś tutaj gada głupoty ten typo.
Może nie to, że gada głupoty, bo pamiętam, że kiedyś był z tym problem, ale, ale no, teraz go nie ma, więc no obalamy to i możemy przechodzić do kolejnych propozycji. Oczywiście nie dając gwiazdki tej propozycji, no bo jakby nie jest prawdziwa, chyba że ja już zgłupiałem, to jest też możliwe. No to wracamy do propozycji takich pisemnych. Propozycja. Pacjent powinien być leczony w karetce, a nie na ziemi. Dlaczego obecnie leczenie kończy się w miejscu wypadku, co nie oddaje realiów ratownictwa? Jak pomoże w R P? Pozwala medykom wykonywać procedury medyczne w ambulansie, co zwiększa imersję i napięcie w sytuacjach kryzysowych. To znaczy, no w ogóle wnętrze karetek, o czym też będzie ta, ta w ogóle osoba pisać. Tak coś mi się wydaje. No ogólnie, no karetki, wnętrze karetek, nosze, no to jest to. Leczenie na ziemi też, no leczysz kogoś, wstaje i zazwyczaj u-, wstaje, idzie, wsiada do auta, ucieka. I po wszystkim. Więc no niestety tak to wygląda w większości przypadków. No i tutaj też w ogóle co do, co do live'a, co był, co rozdawałem kasę, już w ogóle pięćset sześćdziesiąt tysięcy, coś takiego rozdałem, więc już połowa za nami. Chyba gościu się skarży, ja nie wiem, bo brat tu pisze, a nie, nie pisze po francusku, dobra. Chcę zwiększenia limitu do szesnastu tysięcy wysyłania, a to jest zrobione dlatego, aby multikonta nie wysyłały za dużo sobie kasy, na przykład na główne konto. No ale chociaż do tych dziesięciu tysięcy mogliby zwiększyć, no. Myślę, że to jest troszeczkę za mało. Okej, no o matko, o matko, o matko, o matko, to dopiero przed nami. Dobra, zaczynajmy. Propozycja, wprowadzenie noszy do karetek. O, there you go. A nawet tego nie widziałem, a myślałem, że to w następnym odcinku będzie, ale okej. Propozycja, wprowadzenie noszy do karetek oraz realistycznego wnętrza ambulansu. Dlaczego obecnie medyk leczy postać na ziemi, a ta wstaje i odchodzi? Brak realizmu. Nosze pozwolą na transport pacjenta do karetki i bardziej imersy-, imersyjne R P. Jak pomoże w R P? Gracze będą mogli realistycznie odgrywać akcje ratunkowe, transport poszkodowanego i współpracę między medykiem a innymi graczami. Okej, fajna propozycja, fajna. Tutaj mamy, oj, pamiętam ten stary garaż. Może nie to, że tylko O G gracze, ale tylko gracze, którzy grają dość długo w tę grę, pamiętają ten stary parking. Oj, to było coś. Fajny był ten parking, kurde. Tu był dealer zawsze, o tutaj. Przynajmniej tak to pamiętam, no kurde. Mogliby to przywrócić w sumie, no bo teraz i tak tam się nic nie dzieje, chociaż trochę to teraz zwe... A nie, nie zwężyli, to zawsze takie było, okej. Więc no mogliby to dodać, ale w sumie po co? Pewnie może coś tam w przyszłości powstanie. Więc pozwolę się wstrzymać od gwiazdki. Okej, polski, po polsku. Stacje paliw Osso, Ares, Gas and Go. Prosimy o dodanie pracowników stacji paliw, kasjerów i, ob-, i obsługi tankowania. To ułatwi i wzbogaci R P. Gracze mogliby tankować samochody tak jak w prawdziwym życiu, obsługiwać klientów, kontrolować stany magazynowe I reagować na różne sytuacje. Obecnie przytrzymanie klawisza i gotowe. To trochę nudne. Mogliby dodać faktycznie kasjera, ale obsługę tankowania myślę, że myślę, że nie. Myślę, że to już nie jest zbytnio potrzebne, ale na przykład tankujesz auto i musisz podejść tam do, do typa, zapłacić, a jeżeli odjedziesz bez płacenia, dostajesz powiedzmy dwie gwiazdki paliwa, dwie gwiazdki Wanteda i ci zabierają y, tysiąc euro na przykład. Nie wiem, tak mogliby to zrobić. Fajna propozycja, no ale tylko ta obsługa tankowania według mnie troszeczkę niepotrzebna. Restauracja Smakosz R P. Dlaczego restauracja R P? Nie rozumiem. Restauracja Smakosz, dajmy na to. Prosimy o dodanie kucharzy, kelnerów i menedżerów w restauracjach. To ułatwi i wzbogaci R P. Gracze mogliby przygotować posiłki, obsługiwać klientów i organizować wydarzenia, co uczyni świat gry bardziej żywym i, i interaktywnym. Nie no, myślę, że nie, mi się nie podoba ta propozycja, nie wiem, może wam się podoba, ale nie przepadam za nią, więc nie dam jej może gwiazdki. Według mnie, no to już trochę za dużo. Myślę, że to za dużo czasu by na to zeszło, zamiast się skupić na bardziej potrzebnych rzeczach. Okej, Polski. Prosimy o dodanie pracowników banku i jubilera oraz ochroniarzy tych miejsc. To znacząco ułatwi i wzbogaci odgrywanie R P w grze, pozwalając na realistyczniejsze akcje i scenariusze. Okej, tu się mogę zgodzić. Pracownicy banku i ochroniarze też by byli spoko, więc tu mogę dać gwiazdkę. Okej, tu mamy propozycję kolejną. Zróbcie coś z hakerami na serwerach, bo ich jest bardzo dużo. Dziś jak grałem, to widziałem sześciu hakerów na jednym serwerze. No, anti-cheat jest po prostu masakrą. Okej, tu mamy propozycję z domem. Ona się jeszcze przewinie w następnym odcinku. Nie wiem, czy w tym, już nie pamiętam. Już o tym nawet było, o domach. No, dam tu gwiazdkę, chociaż jest to po niemiecku, więc nawet nie wiem, o co gościu pisze, chociaż za pięćdziesiąt tysięcy dom, co trochę chyba za mało, patrząc na to, ile kasy teraz ludzie mają. Ale no fakt, domy by się przydały, no nie będę po niemiecku czytać, bo, bo nie umiem. Oj, mamy propozycję, gdzie ktoś, no jak wiecie, teraz nie można pisać D C na Robloxie, no bo jest za to, hashtaguje ci to, jak napiszesz kilka razy, dostajesz ostrzeżenie, no a potem już po prostu poważniejsze konsekwencje. No wiecie, przez te całe weryfikacje wieku i tak dalej, te dramy robloxowe. Więc no i ktoś sobie wymyślił, żeby było Dizzy. Bardzo fajna propozycja, ale o, to, no to jest problem, raczej o tym jest, o tym jest sugestia, że często jak coś się pisze na serwerze, to ci to hashtaguje po prostu, a ty nie wiem, spędzisz pięć minut na pisaniu tego, nie, nie skopiujesz sobie tego, klikasz OK, dobra, potem wchodzisz w General Settings, patrzysz same hasztagi. Bardzo często się to zdarza, więc ja tutaj dam gwiazdkę, w ogóle fajny sposób z Dizzy, żeby strollować ten system. I takim oto sposobem doszliśmy do odcinka z dwudziestego szóstego chyba, albo z dwudziestego piątego y, z dwudziestego siódmego, sorry, jak dwudziestego piątego, jak dwudziestego szóstego tu była propozycja. Więc yy, dziękuję wam za oglądanie tego filmu. On był chyba troszeczkę krótszy, będzie troszeczkę krótszy. Yy, dziękuję wam za oglądanie. Tutaj macie ostatni film z sugestii. Jeżeli nie widzieliście, zachęcam. Tutaj macie całą playlistę z sugestii graczy na różne tam właśnie update'y. A tutaj możecie zasubskrybować kanał. Bardzo dziękuję wam za oglądanie, a my widzimy się w kolejnym odcinku z naszego świąteczno-noworocznego daily. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia, pa pa.